Moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy sobie o zdrowiu i urodzie. A dlaczego o zdrowiu i urodzie? Dlatego, że ostatnimi czasy byłam u fryzjera, jak widać, u kosmetyczki, jak widać. Byłam u dwóch lekarzy państwowych, bo stwierdziłam, że tyle płacę za to ubezpieczenie, że w końcu muszę z niego zacząć korzystać, więc byłam u ortopedy i byłam u okulisty, za niedługo będę chodziła w okularkach, więc powiem Wam, ile co kosztuje, ile czekałam na moją wizytę. Powiem Wam, jakie nacje wiodą prym, jeśli chodzi o właśnie takie e, usługi, e, jak fryzjerstwo, e, czy kosmetyka, czy paznokcie. Jak to tutaj wygląda właśnie, jeśli chodzi o to dbanie o urodę tej naszej Grecji. E, także moi drodzy, jeśli interesują Was te tematy, jak najbardziej zostańcie ze mną. Moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Kalesyn Kapitimu Files Kiefili. Dzisiaj mamy takiego normalnego vloga, czyli takiego chodzonego po dzielnicy. I opowiemy sobie przy okazji o tym, jak tutaj właśnie wygląda dbanie o to, o tą, o to nasze zdrowie i tą naszą urodę. Jak widzicie, ja byłam u fryzjera. Wyglądam troszeczkę inaczej. Nie wiem, czy lepiej, czy gorzej. W każdym razie czuję się dużo lepiej. Wiecie co? Potrzebowałam zmiany, takiej chociaż malutkiej zmiany i właśnie byłam sobie u fryzjera. Zobaczcie, tak wyglądam. U fryzjera, moi drodzy, jestem taką kobietą w ogóle bardzo dużo, znaczy bardzo dużo z Was, co niektóre właśnie panie mi piszą, że, że jestem zaniedbana. Tak, moi drodzy, jestem bardzo zaniedbana, nie mam sztucznych brwi, nie mam sztucznych rzęs, nie mam sztucznych ust, piersi, paznokci. Jestem naprawdę zaniedbaną kobietą. Jeśli na to patrzymy, popatrzymy w ten sposób, no to tak, jestem zaniedbana. Ale powiem Wam szczerze, że ja do fryzjera chodzę raz na rok. Po prostu mi się nie chce. Sama sobie włosy farbuję. I wiecie co, nie mam tego, właśnie tego takiego siedzenia, że, że, że właśnie, że lubię siedzieć u tego fryzjera, że lubię gadać z tą fryzjerką, a właśnie Greczynki to mają. Greczynki właśnie, one są wręcz uzależnione od tego fryzjera. I pamiętam, jak był ten, jak był COVID, to, te, to najgorsza rzecz dla Greczynki to było, nie mogę iść do fryzjera. One były naprawdę z tego powodu strasznie nieszczęśliwe. Patrzcie, idę pod górkę i po prostu się zasapałam. No musiała iść troszeczkę bardziej pomału. I one właśnie, one były bardzo nieszczęśliwe z tego powodu, że nie mogą iść do fryzjera. To jest dla jednej Greczynki naprawdę e, nieszczęście wielkie. Greczynki lubią iść do, chodzić do fryzjera, ale powiem Wam tak, ja nie lubię fryzjerek Greczynek. Dlaczego? Moim zdaniem one nie mają za bardzo talentów do tej roboty, nie są, nie są, nie są za bardzo dokładne, mi się wydaje. I one tak, one właśnie bardzo dużo mówią, one robią taką otoczkę, powiedziałabym, żeby, się, żeby, żeby kobieta była zadowolona. Idąc do takiej Greczynki, czujesz się zaopiekowana w ten sposób, że ona z tobą rozmawia, ona się zapyta o wszystko, o, Jak ty się masz, jak się ma twój mąż, jak się mają twoje dzieci, jak się ma, mają, ja wiem, twoi teściowie, jak się ma cała wasza rodzina, żebyś się, żeby się tak właśnie poczuła przyjacielsko. Ale jeśli chodzi o obcinanie, one są, w ogóle moim zdaniem greczynki są drogie i, i ja od greczynki nie wychodziłam zadowolona, powiem wam szczerze. I moim zdaniem w Grecji, jeśli chodzi o fryzjerstwo, to prym wiodą Albanki. One są tanie i one są dobre. I ja powiem wam szczerze, że ja za bardzo nie lubię, jak fryzjerka za dużo gada. Także ja, jak jestem u fryzjera, idę sobie na e, siedzenie, na ten fotel i po prostu robię takie, takie oczy, do, albo w ogóle zamykam oczy, bo ja uwielbiam, jak mi się w ogóle ktoś bawi włosami e, i ja po prostu odlatuję wtedy. E, I powiem wam, że taka jest właśnie moja fryzjerka. Ona jest pięć minut od mojego domu. Ja idę, siadam na tym fotelu, ona nic nie mówi, ona robi e, swoje i powiem wam, że tak, za obcięcie e, płacę osiem euro. A normalnie to jest, powiem wam, że tak normalnie tak gdzieś tak około piętnaście euro jest e, obcięcie właśnie takie damskie. Także muszę powiedzieć, że w miarę mało płacę. O, może sobie tutaj wejdę i pokażę wam jakiś fajny widok. To jest, to jest jakiś taki ten, może, może sobie właśnie na takim jakimś fajnym widoczku zrobimy. O, chyba tutaj będzie jakiś fajny widok. I w każdym bądź razie powiem wam, że y, jeśli chodzi tutaj o Grecję, no to właśnie prym wiodą Albanki. One są tanie, one są dobre i moim zdaniem za dużo nie, nie, nie mówią. I powiem wam, że chodziłam do Greczynki. Y, to była nawet taka koleżanka mojego męża, Vivian. I powiem wam, że jeśli chodzi o dzisiaj, jeśli chodzi o Greczynkę, to ja nie byłam za bardzo zadowolona. A będzie ładny widok. A powiem wam, że od momentu, jak na przykład byłam u Greczynki i po, byłam przed weselem i e, chciałam, żeby mi normalnie tylko e, włosy wyprasowały i troszeczkę górę podniosły, no nie? I zapłaciłam trzydzieści euro za taką tą, e, za taką usługę i po prostu od tej pory przestałam do nich w ogóle chodzić, bo to nie, nie wydaje mi się, że ta cena była naprawdę adekwatna do tego, e, co ten, co te dziewczyny mi zrobiły. Także mówię wam, że jeśli chodzi o fryzjerstwo, ja jestem z tej mojej Albanki zadowolona. Ona za dużo nie gada. O, o, o patrzcie, żebym się tylko nie, wy, nie wywróciła. Ona za dużo nie gada, moi drodzy. Zobaczcie, jakie niebo jest, nie? Powiem wam tak, że yy, niech was to słoneczko tutaj yy, nie ten, nie zmyli, bo jest yy, dosyć zimno. Dzisiaj w ogóle rozmawiałam z tą moją sąsiadką Eleni, to Eleni powiedziała, że w Tesalonikach, że rozmawiała ze swoją siostrą i w Tesalonikach pada śnieg, wyobraźcie sobie, że pada śnieg. Nieźle, nie? A mamy kwiecień. No. Także powiem wam, zobaczcie sobie.
Także powiem Wam, że jak na kwiecień to jest w ogóle zimno. W ogóle zima była zimna w tym, w tym roku. Naprawdę nie podoba mi się. A także jeśli chodzi o fryzjerstwo, a, bo byłam na tym, byłam w Sklawenitisie, takim dużym Sklawenitisie na Dafni i tam na którymś piętrze, chyba na trzecim czy na czwartym właśnie był fryzjer. I tak mówię, a wejdę się zapytam, nie? I tam właśnie obcięcie damskie kosztowało szesnaście euro, a pasemka sześćdziesiąt dwa euro. Także mi się wydaje, że, tak, że to są to takie normalne ceny w Grecji, jeśli chodzi o fryzjerstwo. Mamy też w ogóle, jeśli chodzi o Polki, to też mamy kilka Polek, choćby tutaj w Atenach, które się zajmują fryzjerstwem. Jest Sylwia, taka moja koleżanka, która, wyobraźcie sobie, ona powiedziała, że specjalnie podnosi ceny, żeby... O, może ja sobie tak usiądę lepiej. Specjalnie podnosi ceny, żeby po prostu mieć mniej pracy, bo jest po prostu tak zarobiona, a w dalszym ciągu po prostu nie może złapać oddechu. Także moim zdaniem w Grecji, moi drodzy, jeśli jest jakaś mm, dobra fryzjerka, to naprawdę znajdzie robotę. Jeśli chodzi o fryzjerstwo, naprawdę znajdzie robotę. Druga sprawa, moi drodzy, paznokcie. Paznokcie ja nie robię, nie, nie cierpię, nie cierpię mieć sztucznych paznokci. Miałam chyba raz w życiu, bo koleżanka się uczyła i uczyła się na moich paznokciach. Czułam się bardzo dziwnie, naprawdę dziwnie się czułam. Nie, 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 nie potrafię, nie, nie, nie potrafiłam w ogóle nic, nic, nic zrobić, cały czas na to uważałam. To, co mi się podobało, to jak stałam w autobusie i patrzyłam się na moje ten ręce, to mi się podobały. Taki normalny pedicure, manicure kosztuje około piętnaście euro, no około trzydzieści euro kosztują właśnie te akrylowe paznokcie. Teraz, jeśli chodzi o kosmetyczkę, zobaczcie, zobaczcie moje oczy, bo sobie zrobiłam niedawno. Zobaczcie, zniknął mi ten efekt Quasimodo, bo ja miałam to oko, ja miałam mniejsze niż to oko, teraz są mniej więcej tak samo i zobaczcie tutaj nawet te moje takie zmarszczki mimiczne i ta powieka, która mi naprawdę opadała, ona już się taka, taka fajna naprawdę robi. No, moi drodzy, no ja, ja jestem pani pięćdziesiąt, pięćdziesiątka, więc e, jak, <laughs> cudów nie ma, e, ale jestem bardzo zadowolona z tego, jak wyglądają moje oczy. W ogóle tutaj ta, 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 ta dolina łez mi się, mi się tak bardzo, bardzo tak mi się wygładziła. Ja robiłam sobie coś takiego jak e, mm, laser e, plazma. To jest takie, takie drobne kropeczki, e, które po prostu skórę e, jedzie się tym laserem i po prostu e, skóra się poparza. E, I podczas tego poparzenia, wskutek tego poparzenia skóra zaczyna pracować, bo robi się coś takiego jak stan zapalny, prawda? I skóra zaczyna pracować, zaczyna się w tym momencie, to jest taka terapia, i zaczyna się ten kolagen bardziej wydobywać. I powiem Wam, że jak najbardziej w ogóle bardzo mi się podoba ta moja twarz teraz. W ogóle nie umiem się napatrzeć. No ja, ja płaciłam troszkę mniej, bo wiadomo, koleżanka, ale tak w Grecji powiem Wam, ile to może kosztować. To kosztuje tak od siedemdziesięciu euro mniej więcej, ale musicie wiedzieć, że to jest od razu na dół i na górę, bo z tego, co Gosia mówiła, to w Polsce jest tak, że robi się tylko na przykład, płaci się tylko za górną, powiedzmy, powiekę, nie? A tutaj za, za ten, za całe oczy. I tak na przykład jak robicie sobie twarz, na przykład tą mezoterapię głową, gdzie w zeszłym roku Wam robiłam vloga, jak poszłam do Sylwii na, na właśnie tą mezoterapię jej głową, chyba dobrze to, to mówię. A jak nie, to wybaczcie, bo jestem dyslektykiem i takie trudne słowa po prostu nie zapamiętuję. To, to chyba płaciłam, patrzcie, nie pamiętam, ale około chyba pięćdziesiąt euro się płaciło. Nie, czterdzieści euro płaciłam u Sylwii, tak, czterdzieści euro płaciłam za ten, za, ale to płaciłam, widzicie, też za całość, bo płaciłam i szyję, i buzię. I twarz, i szyję. I właśnie też mi Gosia mówiła, że w Polsce też płacisz osobno za szyję i osobno za twarz. I powiem Wam, że dziewczyny, które się tym zajmują, wydaje mi się, że, że dosyć dobrze sobie radzą. I na przykład znałam też Olę, która się tym zajmowała i pojechała do Polski, bo w Polsce jej się ta praca bardziej opłacała niż tutaj. A z Gosią, z moją koleżanką, która właśnie robiła mi te moje piękne oczy teraz, tak właśnie sobie też trochę pogadałam, prawda, o tym, jak tutaj wygląda ta praca. I wiecie, co mi powiedziała? Że coraz młodsze y, dziewczyny przychodzą y, na terapię. Powiedziała, że na przykład y, ma piętnastoletnie dziewczyny, które przychodzą i chcą sobie zrobić usta. I ona mówi, no jak najbardziej, że ma się zgłosić z mamą, albo właśnie odchudzanie, nie? Bo ja też sobie zrobiłam odchudzanie. Ja sobie zrobiłam tą to cryopolicy, czyli chodzi o to, że zamraża się tkanki na brzuchu, ten tłuszcz się zamraża i po prostu one, one po prostu umierają. I powiem Wam, że ja w tym momencie chyba mam na pewno trzy, trzy centymetry mam już, troszkę jestem za półmetkiem, to trzy centymetry mi się z tego brzucha udało z, zgubić, ale to nie jest tak, moi drodzy, że idziemy sobie po prostu i nie, nie patrzymy, ale jestem, bo ja do tego ćwiczę, ja też uważam, co jem i to jest taki mój dodatkowy, taka, taka moja dodatkowa terapia, bo powiem Wam tak, że w pewnym wieku, nawet jeśli się odchudzimy i będziemy, i to, co zrobimy, nam się utrzyma, po prostu ta skóra też obwiśnie. Ja tak powiem nieładnie, bo w pewnym wieku po prostu odchudzanie nie ma sensu, bo nawet jeśli stracisz brzuch, to po prostu cycki opadną ci na brzuch i masz to samo po prostu. I wtedy tą skórę dobrze jest po prostu troszeczkę naciągnąć. Zrobi ona i ona się robi taka fajna, wiecie, taka, taka zdrowa, taka młoda.
Bo inaczej ona się po prostu pomarszczy. Ja pamiętam parę lat temu, my mamy w, tutaj w Atenach mamy takie spa w Uliachmeni i tam to jest w ogóle przepięknie, w ogóle tam, tam sobie popływać, bo naprawdę wszystko ci jest właśnie bardzo dobre na skórę, bardzo dobre na kości, takie właśnie pływanie na, w tym, w tym spa. I powiem wam, że parę lat temu patrzę, przychodzi taka kobieta, taka właśnie gdzieś w moim wieku, prawda, i w sukieneczce była tak, bo lato oczywiście, nie? Tak bardzo ładnie, tak naprawdę bardzo ładnie wyglądała do momentu, kiedy ona ściągła tą sukienkę i pokazała się w kostiumie, bo naprawdę musiała się szybko odchudzić i ta skóra po prostu jej obwisła i to wyglądało strasznie. Także w pewnym wieku to odchudzanie niestety, ale mm, potrzebuje małej takiej pomocy. To kosztuje około taka jedna dziewięćdziesiąt euro. No ja troszkę mniej zapłaciłam, wiadomo. Koleżanka. <clears throat> I teraz, i teraz, moi drodzy, powiem wam taką ciekawostkę, ciekawostkę, bo jeśli tak mówimy o urodzie, na pewno znacie Troję, prawda? Historię Troi, chodzi o tą Helenę, teraz w ogóle jest takie troszeczkę z innej beczki. Chodzi o tą Helenę, którą porwał Parys, no i była ta wojna trojańska, o tą trojańską Helenę. Ona miała siostrę. Jej siostra się nazywała Klidomistria. Klidomistra chyba, Klydomestra, coś takiego. No i ona była ponoć równie piękna jak ta, jak ta Eleni, ta jej siostra. I to były po prostu dwie siostry, które hajtnęły się z dwoma braćmi, bo ona była, Klydomestra była żoną tego króla Agamemnona. I wyobraźcie sobie, że ostatnio znaleziono jej szkielet i na podstawie jej szkieletu, no i tego D N A, A I zrobiła jej zdjęcie. No, jak, jak naprawdę wyglądała Klidomistria. I teraz dam wam zdjęcie tej pani, czyli to była jedna z, to była siostra tej Elen, Heleny Trojańskiej. I zobaczcie sobie, jak wyglądała jedna z najpiękniejszych kobiet starożytnej Grecji. I takim to sposobem, moi drodzy, opuszczamy teraz temat. Jeszcze było, poczekaj, Nichia, to już mówiłam wam, o, tak, mówiłam o paznokciach, o urodzie. No mniej więcej tyle, mniej więcej tyle kosztuje. Jest taniej niż w Polsce, jeśli chodzi o ten, o te właśnie kosmetyczne zabiegi. I teraz, moi drodzy, jeśli chodzi o lekarza, to wyobraźcie sobie, że pierw, no nie pamiętam kiedy ostatnio, nie, chociaż ja jak robię sobie badania takie, wiecie, krew czy prześwietlenie całej, całej jamy brzusznej, nie, ultrasonograf jamy brzusznej, to ja też chodzę na, do państwowego, bo to jest wiadomo, taniej mam, ale tak do takiego leka-, no, lekarza takiego, wiecie, konkretnego, no to to ja chyba bardzo dawno już nie byłam, nie odwiedziłam. W każdym bądź razie mówiłam wam, że mam problem z oczami i tak, zapisałam się do lekarza, do okulisty. I tak, najpierw zapisałam się do jednej kobiety, która, najpierw się do niej zapisałam, potwierdziła o wizytę w ten sposób, ale ja po prostu zaczęłam sobie czytać, jakie ona ma review. No i okazało się, że niestety ma jedną gwiazdkę i w ogóle się wystraszyłam, bo tam ludzie w ogóle pisali coś takiego, że ona ma to w domu i że ona w ogóle przyjmuje swoich klientów, swoich pacjentów w ogóle w szlafroku, gdzieś tam te przyrządy, których używa, są zardzewiałe i że po prostu ona miała w ogóle jedną gwiazdkę, jeden, ona miała tak na pięć, to ona miała jeden przecinek trzy. I stwierdziłam, no, że chyba raczej do niej nie pójdę, no i odmówiłam tą wizytę i wyobraźcie sobie, że zapisałam się do innego lekarza, też tutaj niedaleko na Dafni, czyli niedaleko mnie, i wyobraźcie sobie, że na drugi dzień mnie od razu przyjął i zapłaciłam dziesięć euro, za wizytę zapłaciłam dziesięć euro. No wzrok mi się bardzo pogorszył, bo miałam połówkę i siedemdziesiąt pięć, a teraz mam półtora na dwa oczy. No i z, no i z tą receptą od niego musiałam iść do optyka. Poszłam do optyka i w optyku wybrałam sobie oprawki, oprawki plus szkła. Wyniosły mi sto pięćdziesiąt euro, ale te sto euro mi państwo odda. Po prostu ta pani z tego optyka, ona mi wypisała papiery, te papiery po prostu muszę przesłać do E O P, czyli do tej ubezpieczalni, i, no i oni mi sto euro zwrócą z tych okularów. Także jestem bardzo zadowolona, jeśli o to chodzi. No i oczywiście no, ortopeda, ja tak pamiętacie, jak ja tak strasznie narzekam na te moje kości, że tylko właśnie moje stare kości mnie tak bolą. Po prostu ja, ja jak wstaję z kanapy, to wstaję taki, no z takim dźwiękiem naprawdę. No, widzicie, jak jest dzisiaj zimno, kurwa, kwiecień mamy. I naprawdę tak mi, tak mi jest zimno. Strasznie. I właśnie przez to zimno mnie, mnie te kości bolą. I tak właśnie, wiecie, próbowałam i tymi witaminami. W ogóle bardzo wam dziękuję, bo na vlogu, o tym, tym mój takim tygodniowym vlogu od poniedziałku do niedzieli, to żeście mi pisali, żebym, żebym sobie witaminę D trzy brała. Powiem wam tak, D, D, witaminę D trzy biorę i to biorę już długi, długi czas i powiem wam, że to tak za bardzo nie pomaga, jak również wszystkie witaminy z grupy B też za bardzo nie pomagają. Jak to powiedziałam lekarzowi, to on troszkę się tak uśmiechnął, nawet jeśli chodzi o kolagen, to się troszeczkę uśmiechnął, chociaż ten kolagen na pewno troszeczkę pomaga.
Ale co dostałam? Dostałam tabletki na e, jak gdyby zwiotczenie kości kręgosłupa. Halaros i e, szkieletos e, tam pisze. E, Także powiem Wam, że od paru dni biorę i jest naprawdę zajebiście. Pięknie się czuję. Jeśli chodzi o ortopedę, to czekałam pięć dni, ale to dlatego, że ja w, pod koniec miesiąca, a jest w Grecji tak, że ci lekarze, którzy pracują dla ubezpieczalni, oni przyjmują do dwustu pacjentów i po prostu jeśli jest jakiś wzięty lekarz, to on przyjmie dwustu pacjentów i później już normalnie trzeba będzie płacić. No ale u ortopedy płaciłam dwadzieścia euro. Normalnie bym zapłaciła pięćdziesiąt euro, no a tak zapłaciłam dwadzieścia euro, więc no trzy dychy. Tu trzy dychy, tu cztery dychy, moi drodzy, tu stówka. Także na tych lekarzach ile mi wyszło? sto, a sto trzydzieści, sto siedemdziesiąt euro zaoszczędziłam w sumie, mogłabym, mogłabym powiedzieć. Bo tak bym zapłaciła, właśnie tyle bym zapłaciła i za oprawki to bym zapłaciła, jeśli bym zapłaciła całość. No jeszcze oczywiście lekarstwo też płaciłam trzydzieści procent za, za dwa opakowania, chyba zapłaciłam pięć euro, także yy, mogę powiedzieć, że jest ok. E, czyli moi drodzy, e, zrobiłam taki mały remoncik sobie w moim, e, w moim ciele. E, no jestem, powiem tak, że jestem zadowolona. Jestem zadowolona i z tego, jak wyglądają teraz moje oczy. Musicie zobaczyć, że super, co nie? Nie mam już tych takich zmarszczek też, tych, tych, tych mimicznych. <clears throat> Brzuszek mi też troszeczkę zeszedł. No i fryzurka jest całkiem fajna. E, także moi drodzy, pochwaliłam się, a czemu by nie? <laughs> Piszcie wy, co, jak tam, jak tam jest u was, ile wy czekacie na, ile się w Polsce, bo słyszałam właśnie bardzo złe rzeczy, że w Polsce właśnie bardzo dużo się czeka, jeśli chodzi o, o lekarza takiego, takiego konkretnego, że, bardzo, że właśnie szczególnie na kardiologach, jedna moja widzka mi powiedziała, że ona chyba osiemnaście miesięcy na kardiologa czekała, normalnie szok. Powiedzcie mi, jak to jest w ogóle w Polsce albo w krajach, w których wy mieszkacie. No i właśnie jak to jest z tym dbaniem o urodę, ile, ile co kosztuje. Ja chętnie, ja chętnie się dowiem. Także moi drodzy, ode mnie byłoby na tyle. Buziaki z Aten. Pa, pa!